Siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Aktualnie znajdujemy się w Zakopanem. Dzisiaj mamy dwudziestego stycznia, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia. I teraz pokażę wam, jak wyglądają Krupówki o tej porze. Bo powiem wam, że to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w Zakopanem. Bardzo lubię tutaj właśnie przyjeżdżać, chociażby dlatego, żeby pochodzić po Krupówkach. Zwłaszcza wieczorem robią taki specjalny klimat. Jak są tak ładnie oświetlone te ozdoby, jeszcze które pozostaje po świętach i te restauracje, neony. Powiem wam, że to naprawdę pięknie wygląda. Także teraz zapraszam was na spacer po Krupówkach. My weszliśmy od dołu, od wyjścia w stronę Gubałówki i kierujemy się do samej góry Krupówek. Tutaj po prawej stronie dochodzimy do restauracji Górski Pstrąg, które stosunkowo zostało niedawno otwarte, bo w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale zobaczcie, jak tutaj już pięknie są oświetlone te miejsca. No po prostu mistrzostwo świata. Nie wiadomo, gdzie się patrzeć, bo wszędzie pięknie. I tutaj właśnie jest ten pstrąg górski. Tak oto wygląda. I my kierujemy się dalej do góry. Za chwilę dojdziemy do galerii handlowej na Krupówkach, na której na samej górze znajduje się bardzo dobra restauracja z przepięknym widokiem na Giewont. Serdecznie wam polecam. Ja jeszcze tam nie byłem, ale słyszałem bardzo dużo dobrych opinii na temat tej restauracji, także ze spokojną głową mogę wam polecić. Tutaj też po lewej stronie mamy karczmę u Fiakra. Też bardzo dobre jedzenie, tutaj akurat byłem, to mogę wam polecić. A my sobie w dalszym ciągu tutaj zmierzamy.
Jeśli chodzi o oscypki, to możecie je kupić na każdym kroku. Jest ich dużo tutaj, pełno tych stoisk. Cenowo małe zaczynają się od trzech złotych, a duże od trzynastu po piętnaście, czasami zdarzają się też wyższe ceny. No to zależy, na jakie stoisko traficie, nie? Ja tutaj mam jedno na Krupówkach sprawdzone stoisko, ale dzisiaj było nieczynne, jak byłem rano. I akurat kupiłem dzisiaj oscypki na stoisku numer sześć. Jak się idzie na Gubałówkę po prawej stronie. Jest bardzo dobre stoisko, ja się dowiedziałem od nim, o nim z takiego kanału podróżniczego Nasz Karawaning, który wam też serdecznie polecam. I kupiłem dwa oscypki małe z czosnkiem niedźwiedzim, to są moje ulubione. I powiem wam, że naprawdę były takie przepyszne. Jeszcze dostałem tak posypane ładnie e, ziołami, że normalnie nigdy takich dobrych nie jadłem. Jakby można było dać takim rzeczom gwiazdkę Michelin, to bym dał na pewno. Bo się należy taka wyróżnienie za takie rzeczy bardzo dobre, powiem wam. No naprawdę jedne z najlepszych oscypków, jakie jadłem w ogóle w życiu, a jadłem ich dość sporo, bo tak jak mówię, to jest moje ulubione jedzenie góralskie. Także jak tylko mogę, jak tylko jestem w Zakopanem, to staram się jeść. No oczywiście można też u nas jeść na miejscu w Szklarskiej Porębie, a także w Karpaczu, a to nie jest to samo. To w ogóle jest zupełnie inny smak. Zupełnie z czego innego robione, znaczy no nie może z czego innego, ale wiadomo, że to no jest inny, inny rodzaj produktu, inna jakość, nie? A tutaj wiadomo, owce, no to są tak, dba się o te zwierzęta. A u nas no to wiadomo, też czasami nie ma gdzie tego wypasać, bo to też są inne tereny u nas. A tutaj w Zakopanem jest dużo hal do wypasania owiec, gdzie można właśnie takie rzeczy robić. I później są przepyszne oscypki. Bardzo dobre oscypki, powiem wam. No i teraz dochodzimy tutaj do kolejnej części Krupówek. Do środka właśnie, gdzie znajduje się yy, pomału ta galeria, już ją widzę. Także pomału się zbliżamy, a wy możecie podziwiać piękne oświetlone Krupówki. Tutaj po prawej stronie zobaczycie też Oświetlony ładnie budynek z kokardą. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. A my idziemy dalej. Tutaj mamy po prawej stronie też McDonald's. Ja jeszcze w nim nie byłem, także nie wiem, jaka tu jest jakość. W ogóle w McDonaldzie w Zakopanem nie byłem jeszcze nigdy w życiu. A jest ich chyba ze dwa albo trzy nawet. Także, także jest spokojnie, można zjeść. Jeżeli lubicie tylko McDonald's i inne tego typu fast foody, to w Zakopanem na pewno nie zgłodniejecie. Co prawda wolę, żeby jak się w Zakopanem, no to jeść już takie specjały typowo góralskie, a nie zajadać się fast foodami, ale no nie powiem, że ja też robię fast foody i często właśnie je sobie podjadam w Zakopanem. A najbardziej no to lubię zapiekanki. Trzeba tutaj patrzeć pod nogi, jak się chodzi, bo wiadomo, są czasami ubytki w kostce albo jakieś wgłębienia, czy inne tego typu rzeczy. Dlatego też warto patrzeć czasami pod nogi.
Ty, ale taki wiatr.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? And won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time has a way of passing by and leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're gone. Hey, I was hoping you would stay, but I've always known that you would go and find your own way. I still see when we climbed up in those trees, twelve years old, to feel the wind and watch the river run. And the sun would always shine when we sat there, you and I. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're Gone. It's gonna cry, it's gonna cry. River's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just leave it all behind. The river's gonna cry when you're
I moi kochani, doszliśmy do końca Krupówek. Tak wyglądało to przepiękne przejście o tej porze. Mamy godzinę aktualnie pół do dziesiątej wieczorem. Powiem wam, że fajnie się idzie o tej porze, tak spogląda się na te pięknie oświetlone restauracje, budynki. A nie robi to taki klimat fajny. Do tego jeszcze te świąteczne ozdoby, które jeszcze zostały, też dodają uroku. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.